Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Podcast Tak było.
Numer piętnaście.
Dziś najlepsze teorie spiskowe ever.
Ever, ever.
Ever. Ever.
Co to w ogóle jest teoria spiskowa? Od tego zacznijmy.
Właśnie.
Właśnie.
Jest to próba wyjaśnienia czegoś, na przykład jakiejś sytuacji, wydarzeń, stojąca we wprost przeciwnej opozycji do powszechnie uznanej wersji.
Mhm.
Tak, tak, tak. Teoria spiskowa zakłada, tu nie będzie niespodzianki, istnienie spisku.
Mhm.
Jakiejś tajnej grupy, która ma zrobić generalnie kuku. Czy to ludzkości, czy to tam czemuś.
Ale zauważmy też, że nie istnieje spisek, który chciałby zrobić dobrze.
Nie, nie.
Rze- rzeczywiście, rzeczywiście.
Nie, to tak.
Sama idea spisku polega na tym, żeby zrobić źle.
Dobra, moja ulubiona teoria spiskowa i do tej pory, zauważmy, nikt, nikt jej nie obalił i to
No.
Mhm.
na to się nie zanosi. Moja ulubiona teoria jest taka, że ludzkość została stworzona przez grzyby,
Mhm.
Aha.
żebyśmy zbudowali statki kosmiczne, na których to grzyby odlecą do kosmosu.
No i to ma ręce i nogi.
Ma, ma.
Ma, ma.
Nie, nie to co grzyb, na przykład.
Właśnie, sa, sam grzyb ci babki w piaskownicy nie zbuduje.
Nie.
No nie.
Nie. Nie ma rączek, prawda?
No nie ma.
Nie ma.
A co dopiero, wiesz, spaceship.
No Spaceshipa ci nie, nie
Nie zrobię, no.
Czyli tak zwanej rakiety, nie?
zbuduje ci grzyb, nie, nie.
Tylko pytanie, no ale jak już te grzyby odlecą do kosmosu, to co wtedy według tej teorii?
No, na przykład grzybowa będzie wspomnieniem.
Mhm.
Aha.
Pizza z pieczarką też.
Mhm.
Ale słuchajcie, bo, to, bo możemy się śmiać, możemy żartować, hi, hi, ha,
No.
Tak.
ha. Nie, nie, nie. Jeden z największych organizmów świata, no prawie największy, to opieńka ciemna.
Nie słyszałem.
Mhm. Mhm.
W górach, w górach błękitnych, w górach błękitnych w U S A w Oregonie
Nie robiłem z tego uszek. No.
Mhm.
i grzybnia tego opieńki ma dziewięć kilometrów kwadratowych. Szacowana waga tego organizmu to jest sześćset pięć ton. To jest gościu.
To, no to jest gość.
No tak. No rośnie sobie taki bezpiecznie, nie?
Tak, tak.
Bo tam nie ma żadnej wycieczki zakładowej
Nie.
Nie ma.
na grzyby na przykład, która by go do koszyczka zebrała. No i se kombinuje taki.
Ty, ale popatrzcie, bo grzyby potrafią wydzielać substancje, nie?
No, no.
Bo na przykład taka purchawka.
Dokładnie, dokładnie.
O, lubię kopać.
Więc może ten opieńka, on wydziela coś i dodaje do C O dwa.
Dokładnie. I potem to C O dwa się kumuluje i Greta Thunberg woła how dare you, prawda?
No.
Mhm.
Dokładnie.
Prąd, prądy oceaniczne zmieniają kierunki, prawda?
Do grzyba.
No.
A pingwiny yy, podcierają sobie dupek krą lodową, z- zanim ta odpłynie w dal.
Mhm. No.
Mhm.
No.
Ale najważniejsze, czekajcie, co taki grzyb je, nie?
Co? No.
Czy to nie jest tak, że w podróż kosmiczną zabiorą ze sobą ludzi jako kanapki, jako drugie śniadanie?
No właśnie może tak być.
Może.
A, a dżdżownice na przykład zakiszą na ogórki,
Tak.
No.
żeby kanapek nie jeść na sucho?
Albo męskie penisy zakiszą na ogórki.
Albo za... no.
No.
Męskie penisy kiszone, tak.
Może.
Albo, a, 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 albo, ale tylko połowa na ogórki pójdzie, a druga połowa penisków, ta większa na hot dogi.
Aha.
Tak, bo grzyby to umieją, że i kiszonkę zrobi z penisa i, i hot
Tak.
Ja, ja się znam na grzybach.
doga.
Ja wiem, że grzyby na przykład wydzielają na zewnątrz enzymy trawienne i
Mm. Mm.
Dokładnie.
wchłaniają rozłożone związki organiczne do wnętrza strzępek.
Czyli słuchajcie, z, czyli
O, słobuzy.
No.
na przykład zaśniesz przy takim grzybie, grzyb cię zje.
No.
Dokładnie.
No.
Ludzie, nie zasypiajcie na przykład nigdy przy pieczarkach, zaklinamy was.
Tak, tak.
Nie.
Nie.
Za- jak macie w lodówce, zabijcie ją gwoździem.
To jest nie. Dokładnie.
Grzyb może też zjeść martwy organizm.
To takie to są cholery.
Mówimy o saprotroficznym odżywianiu.
Dokładnie.
Mhm.
Czyli przed odlotem grzybów sprawdźmy cmentarze.
Tak, bo...
Czy jeszcze nasi bliscy tam są?
Tak.
Dokładnie, czy na przykład takie grzyby cholery nie wzięły sobie na przykład naszej babci jako suchy prowiant w podróż kosmiczną, wiesz.
No.
Tak, tak, jako chipsy, dziadka jako chipsy, nie?
Weź.
Dziadku.
Tak, bo pierwszego listopada zamiast znicza na grobie będziemy lampiony w kosmos wysyłać.
To.
A też zauważmy, że strasznie głupio się klepie wieczne odpoczywanie raczej dać panie z zadartą głową.
Bo
To
Tak, taka
tak.
zwykle jest
nieżywa babcia to dla grzyba, ja nie wiem, jak serek pleśniowy, nie?
w kosmosie, tak?
Tak.
Tak, tak, taka gorgonzola.
Babcia gorgonzola, taka przekąska.
Tak.
A przecież...
A, dzia- a dziadki to chipsy, nie? Czy coś takiego, no, a to już mówiłem.
Dobrze, z czym masz kanapki na przykład, nie?
Mm.
Zapyta taki lecący w kosmos grzyb swoją koleżankę, nie?
Mm.
A mam kanapkę z sałatką z czarnuszki.
A to tak nie można.
Tak.
Nie, to w poważnym podcaście tak nie można.
Nie, nie, nie.
Z pastą z Afroamerykanki.
A z tą, z tą z przyprawą, z ziarnem takim,
O.
A, a, okej.
z czarnuszką.
A, tak.
Grzyby bardzo lubią dodawać czarnuszkę do, do pasty z żółtkami.
Nie mów tak.
No właśnie.
Chodzi o pastę jajeczną.
A.
A, no okej.
Grzyby uwielbiają jaja.
A.
No.
Ej, słuchajcie, ale jesteśmy o krok od tragedii, jeśli to jest prawda, ta teoria spiskowa,
<laughs> Mm. Mm.
No.
bo to będzie też zemsta za stulecia suszenia i marynowania.
Tak.
Kurka wasza mać.
Tak.
Kurka wasza mać.
Tak, zasrani ziemianie zdają się mówić yy, grzyby.
Ale zauważmy też,
No, no, no.
No.
dzięki tej teorii e, wiemy, dokąd zmierzamy
No.
Dzie- dzięki grzybom.
jako człowiek. Dzięki grzybom, jako
Tak.
No.
człowiek.
Tak.
Dokąd? Naszym celem jest zostanie kanapką dla grzybów kosmonautów.
Tak, oczywiście. Część z nas odleci, odleci jako pikle w kosmos, ale też duża część z nas zostanie na Ziemi machając odlatującym grzybom.
To jest piękne
I ci dopiero będą mieli przerąbane, bo to będą musieli szukać sobie celu w
Tak.
w
A to, to
życiu.
życiu.
nie jest prosta sprawa.
No,
Nie.
To jest, wiesz, to fi- całe bandy filozofów
aj.
A my zamarynowani, szczęśliwi lecimy, mamy
latami szukały.
No pytanie,
cel.
Tak.
pytanie, czy się załapiesz właśnie do tego transportu.
W której
No.
Zobaczymy.
grupie będziesz?
No.
Mhm.
Czy może dobrzy polecą do kosmosu, a źli zostaną na Ziemi?
Hmm. Dokładnie.
Tak, tak.
Czy odwrotnie?
Tylko wiecie, jedni będą sobie szukać celu do życia, albo
No.
No, no, no.
będą szukać nowych teorii spiskowych. No bo zacna jest na przykład ta teoria spiskowa o płaskiej ziemi.
Mhm.
Jeśli chodzi o płaskoziemców, no to to było głośne.
Jest taka też, tak.
Według tej teorii Ziemia jest płaska, okrągła, ale płaska.
Coś w tym jest.
No.
Ja wam powiem, że coś w tym jest, słuchajcie, bo no. jak staniesz na takiej nizinie, to nie ma spadku.
Mhm.
A.
A jeśli jakiś spadek jest, to jest to spadek po dziadku.
Nie ma.
Wtedy.
Yy, bardzo cenny żart humorystyczny.
Cenny. To nie był żart.
Nie, no, to nie był żart. Ja na poważnie, tak, nie ma spadku.
Aha, to jest, bo to jest prawda.
Jest płasko i gdzie tu jest zakrzyw?
Aha, aha.
No.
Nie ma zakrzywu.
Nie ma. Nie ma zakrzywu.
Hmm.
Znaczy, słuchaj, ja mogę się zgodzić, że Ziemia jest okrągła, niech sobie będzie, ale okrągłości daleko do kulistości.
Aha. Mhm. A no tak.
To też jest mądre.
W sensie, okej, z kosmosu Ziemia jest okrągła, ale płaska, nie?
Mhm.
Dokładnie.
To nie kula, a koło.
Bo tu masz rzut, a nie, to nie jest izometria, ani to aksonometria.
A widzisz, o tym nie...
To jest rzut, to...
O, o, ty, o tym nie pomyślałem.
No.
Aha.
A według tej teorii w
No, no.
Mhm.
centrum Ziemi znajduje się biegun północny, a Antarktyka
Mhm.
Mhm.
Jest takim lodowym murem liczącym ponad pięćdziesiąt metrów wysokości
W wysokości, tak?
Aha.
i biegnie wzdłuż całej krawędzi Ziemi.
A.
I muru pilnują pracownicy z NASA, którzy dbają o to, by nikt się tam nie zbliżył i nie spadł właśnie z tej krawędzi.
Och, to chwała niech będzie pracownikom NASA pilnującym krawędzi.
No.
To, to cisi bohaterowie ludzkości.
To jest A, a po drugie zauważmy, że żaden z pracowników NASA sobie nie zrobił selfiacza tam z tym, z krawędzią ziemi i z murem,
Mhm.
No nie zrobił sobie.
bo oni są jednocześnie symbolem odpowiedzialności ludzkości za człowieka i człowieka za ludzkość.
Tak.
Tak.
I tak dalej, no.
Tak, bo to jest krok od tragedii. Że
Tak.
No.
wyobraźmy sobie, idzie sobie babcia Eskimos, nie wiem, pieli grządki, nie?
Mhm. No.
No tam.
Krok za daleko, łubudów przepaść.
Czy idzie wydoić lwa morskiego?
Tak.
No.
A ilu takich babć eskimoskich już z nami nie ma?
Nie ma.
No właśnie. Mało się o tym mówi w ogóle.
Kiedyś Eskimosi podobno byli najliczniejszym narodem świata, ale tylu ich się spierdoliło za krawędź, że to już
No.
Tak, tak.
mało kto został tam.
Lecisz w kosmos w dół.
Dokładnie.
I nie wiadomo, gdzie pierdykniesz.
Znaczy głównie wujkowie jak po weselu wracali z iglo do iglo.
Nie.
No.
To tak, tak.
To oni spadali.
Tak było, tak było.
Także mało kto tam został w ogóle.
No.
Mhm.
A to, a to w ogóle wszystko się działo, naj, najwięcej tych spada wujków w nocy z, z drugiego marca na piętnastego września.
No.
To, no tam, bo tam jest taka długa noc, to nie to.
No tak, długa noc, tak. No.
No, yy, współczujemy braciom Eskimosom.
Ach, ciężko jest być Eskimosem w dzisiejszych czasach, naprawdę.
Tak, tak. No ale oni to nic, słuchajcie, bo istnieje teoria spiskowa, wedle której światem, czyli płaską
Nie. Czyli płaską ziemią.
Mm.
ziemią, rządzi grupa zmiennokształtnych, pochodzących z kosmosu jaszczuroludzi.
Zagrzybio, zagrzybioną. O cię.
A dla przyjaciół oni się nazywają reptilianie.
A.
Reptilianie, czyli gadziory, powiedzmy tak. Najbardziej wpływowe osoby na Ziemi to są właśnie te jaszczury.
A tak, bo one z tego co wiem, to potrafią przy, przybrać wygląd dowolnego człowieka.
Mm.
Tu nie masz pewności, czy tu na, jeden z nas to nie jest jaszczur.
Jaszczur, albo wy, my w trzech.
I dzięki temu łatwo, wtedy jakbyśmy byli we trzech, to byśmy nie mówili o tym.
No.
Aha, no tak.
No.
I dzięki temu, że oni tak przybierają postać ludzi, to im jest łatwo panować nad ludzkością. Może żona czyjaś to będzie jaszczur.
Ale słuchajcie, bo może te jaszczury zostały osadzone przez grzyby do pilnowania ludzi.
Teściowa.
Może tak być.
Dokładnie.
Tak.
Mm.
Bo grzyby jako takie same z siebie mają strasznie słabe zdolności pościgowe.
Mhm.
Bardzo.
Bardzo to jest, nie.
Dokładnie. A jaszczury to szybkie są.
Jaszczury są, tak.
Bardzo szybkie, jejku.
Dokładnie to.
No i według tej teorii kto jeszcze jest tym jaszczurem?
Mhm. No światowe władze całe mają być jaszczurami, wszystkie.
Ale nie, nie tylko, bo na przykład Mark Zuckerberg, czyli tam za, zarządzający internetem, on
Mhm.
A, no, coś w tym musi być.
też ma.
Ma oczy zaskrońca i jak się tak przyjrzysz, sprawdź w internecie.
Ma. Ale słuchajcie, ale słuchajcie, ale słuchajcie, kurwa, rozkmincie se to, notujcie, kurde, nazwa.
Wpiszcie sobie reptilianin ten, Zuckerberg.
To nie to, to jest, to wpiszcie se nazwę w Facebook.
Tak, tak. Hmm?
Tu są Facebook, tu są dwa O.
Facebook.
I to właśnie symbolizuje oczu, to jest symbol oczu jaszczura.
Tak. Tak, te dwa O.
O, O.
A Google?
No. No.
Google? Też są dwa O.
Dwa O, dwa.
Dwa O.
Tak, ta nazwa mówi niezorientowanym: oczy jaszczura patrzą, oczy jaszczura widzą, oczom jaszczura nie umknie nic,
To jest
A.
zdają się mówić.
poezja. Oczy jaszczura patrzą, oczy jaszczura widzą, oczom jaszczura nie umknie nic. To jest dobry przebój taki postpunkowy.
Tak. A i I zgodnie z tą teorią, słuchajcie, pochodzące z
No, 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 no.
No.
kosmosu jaszczury, zwane inaczej, jak już mówimy, reptilianami i tak dalej, albo istotami gadzimi, przejęły władzę nad ludźmi, a większość z nas nie zdaje sobie z tego sprawy.
Tak. Czekaj, przepraszam cię, kurwa, bo nie, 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 bo robimy ludziom wodę z mózgu.
Nieliczni sobie zdają z tego sprawę.
To jaszczury są stworzone, yy, yy, są z kosmosu, czy zostały stworzone przez grzyby?
One zostały yy, z kosmosu.
Znaczy nie, nie, to było inaczej. Jaszczury po prostu przelatywały obok Ziemi,
A, a przelatywały.
O, tak.
a grzyby do nich mówią, ej, jaszczury, chodźcie. I, i, i machały do nich
Aha.
A żeby, żeby ich było widać z kosmosu, tak.
kapeluszami. Tak.
Tak, tak. I one przyszły, te jaszczury?
I co? Przyszły?
Przyszły. No to przecież widzisz, nie?
No.
Aha.
No.
Tak. W ogóle według tej teorii, jeśli chodzi o tych reptilian,
Aha.
Mhm.
to tam wiem, że wszyscy prezydenci Stanów Zjednoczonych są reptilianami podobno.
Tak, tak. No.
Yy, Królowa Elżbieta druga była człowiekiem jaszczurem.
Mhm.
I... No ale poważnie.
No tak, tak.
Tak?
No i
Jaszczurką nawet.
Jaszcz...
Justin Bieber też, między
Też.
Też jaszczur...
innymi.
A.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No. A i ten jeszcze, Michael Jackson też miał być
Mm.
Przecież, a to, bo, bo, kurde, to się nic się kupy nie trzyma.
jaszczurem. No.
Nie mogły zamiast kazać ludziom budować, nie mogły te grzyby powiedzieć jaszczurom: ej jaszczury, fajne macie statki kosmiczne, weźcie nam odpalcie kilka.
Nie, nie.
Co?
Nie mogę, nie mogę.
Nie, bo słuchaj, bo to, bo statki jaszczurów, one nie mają ładowni na marynowane penisy, które najlepsze są marki Krakus z Polski.
Aha. Aha. A to rzeczy, to bez, bez marynowanych penisów ciężko jest, gdyby, będąc grzybem, lecieć w
No.
I to
kosmos.
No nie, absolutnie.
właśnie el- eliminowało statki jaszczurów.
Właśnie, no.
Tak.
No dobrze, to to mamy omówione, to teraz temat arcypoważny.
Mhm.
Tego się nie spodziewaliście w tym podcaście, tak było. Finlandia nie istnieje.
Jak nie istnieje, to co ja piłem całe życie? Zapytałby Aleksander Kwaśniewski.
No to zda, zdarza mu się przytomne pytania.
No o co chodzi z tą
Mhm.
Chodzi o kraj, o Finlandię.
Finlandię, no?
No.
Otóż Finlandii ma nie być, bo to jest spisek japońsko-rosyjski, taki
Mhm.
Mhm.
powstały po zimnej wojnie, mający na celu opanowanie tamtejszych łowisk.
A co jest w tym miejscu, co jest na...
No właśnie, to niby Finlandia jest.
No właśnie, bo tam nie tam być, ma być więcej morza.
No.
Północnego, Bałtyckiego.
Aha.
O.
W sensie nie ma kraju, tylko w tym miejscu jest akwen.
O.
I na tym akwenie Japończycy w tajemnicy przed światem y, łowią ryby na swoje sushi.
Dobra, ale...
I ktoś to naprawdę opisał w internetach.
No nie, to jest, bo to jest tak.
A, a dobra, ale co z tego mają Rosjanie?
Ci dostają używane pralki z Japonii.
Tak?
Widział ktoś kiedyś, przepraszam, tak zapytam, czy widział ktoś kiedyś Japończyka wyrzucającego swoją starą pralkę?
Ja nie widziałem.
A?
Nie.
A? I co, i nie zastanowiło to nikogo?
No dobra, ale o co?
No.
A na przykład są mapy z Finlandią.
Są.
No.
I co?
Ale to, bo tu widzisz, bo w spisku bierze udział O N Z.
Mhm.
Aha.
Myślę, że ma z tego jakąś kasiurę albo sushi. I O N Z fałszuje mapy, fałszuje globusy, internety i nawet fabrykuje Finów na Instagramie.
A. Słobuzy.
No.
A Helsinki, o. Helsinki, sąsiad był, mówi, że piękne.
No jest takie miasto. No.
Ale to widzisz, bo to ma być miasto w, we wschodniej Szwecji. To Helsinki.
Aha.
Tylko że jak...
A jak tam się leci, to...
No bo nie, bo to tego nie zauważysz.
A no w sumie tak.
Mhm. No tak.
Ci pilot ci coś, albo na przykład...
Przecież w górze jesteś.
Poza tym oni tak nakopali w cholerę fiordów tam wszędzie i to ci ma odwracać twoją uwagę.
Mhm.
Mówi, patrz jakie fiordy. Patrzysz i nie wiesz, gdzie lądujesz.
Aha.
No, no.
Dobra.
No.
Mhm.
Dziękujemy. Jak powstała ta teoria spiskowa?
No różnie się mówi, różne są teorie. Jedna jest taka, że któregoś dnia się budzą po ostrej zakrapianej nocy Sven i Uwe.
Mhm. Mhm.
Aha.
I Sven pyta Uwe, gdzie jest Finlandia?
A Uwe mówi, nie ma, bo Olek wypił.
O.
Czy nawet wyduldał i to...
Aha, Fi- Finlandii nie ma, padło.
Fi- tak.
I to się rozniosło.
No i to się rozeszło po internetach.
A, widzisz.
To, dobra, do Finów może i nie ma, ale co innego jest.
No. Co jest?
Jest taka teoria spiskowa a propos smug chemicznych na niebie, yy, że smuga kondensacyjna powstająca za lecącym samolotem jest...
Aha.
To, to...
No właśnie, jest substancją mającą nas ludzkość ogłupić.
No właśnie, tak.
To jest...
Tak, tak. Tak jak, <laughs> tak jakby telewizja i politycy nie wystarczali. No,
No.
Albo substancją mającą zmniejszyć populację ludzkości.
No właśnie.
To też takie są teorie.
I tutaj no wystarczy sobie zrobić łatwy dowód, że to jest prawdziwa teoria.
No.
Widzieliście takie smugi nad Afryką, nad Chinami?
No nie. Nie.
Widziałeś kiedyś?
no nie.
Nie.
Ja nie.
I patrzcie, jaka tam jest dzietność.
A jak choler, tak.
Ile tam jest przychówku.
Tak, tam dzieci więcej niż rodziców jest.
No. No i właśnie.
Rzeczywiście.
Czyli wszyscy po prostu bierzemy brom w ziewnie.
Tak, jak to mówią, czy pan już dziś brąbrał, a pani czy już brąbrała?
To taki znany...
Nie, jeszcze nie brąbrałem.
E, czy wy już brąbraliście?
Tak.
Wpisujcie w komentarzach, jak tam u was z brąbraniem jest, żebyśmy wiedzieli, czy to...
Tak. Mhm.
Słuchajcie, ale e, ewentualnie i ta teoria zaczyna mieć sens, nabiera kształtu i rumieńców.
Mhm.
Za pomocą smug grzyby przekazują informacje jaszczurom, reptilianom.
Mhm. A.
Mhm.
Na przykład gdzie, o której jest zebranie i co przynieść. No.
O właśnie, bo ja czytam na Wikipedii, wiesz, że w tych chemtrailsach, tych smugach, tak,
Aha, no. Chemtrailsach, tak.
Chemtrails.
chemtrailsach, obojętnie jak zwał, tak zwał, są glin, proszę ciebie, aluminium, tytan, wirusy i usiądźcie sobie.
Mhm.
Grzyby.
A grzyby, a widzisz, właśnie i grzyby chcą w ten sposób,
Grzyby.
Mhm.
drogą mhm. kropelkową, wziewną, dostać się do jeszcze niezainfekowanych umysłów niemowląt,
Mhm.
Czy, czyli pierwsze gugu, gugu, gugu maleństwa to sygnał od jego grzybów, do grzybów
noworodków naszych. Tak. Tak.
Matki.
Tak.
matki, że, że tam jesteśmy, działamy, kosmos będzie nasz. Gugu, gugu,
Ko- ko-
Ale czekajcie,
gugu.
kosmos będzie nasz, tak.
czekajcie, nie, bo ja, tak, tak mi przyszło do głowy, że no to, te, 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 może te smugi,
No.
No.
te, te rozpylane, to są po prostu małe grzybki, lecą na kolonie.
No może, myślę, że niepotrzebnie się martwimy, że tam
W wakacje.
No.
infekują, a to na obóz lecą grzybki.
Mhm.
Dokładnie.
Tak, harcerski.
No.
Dokładnie.
Chusty zawiązane i były.
Dobra, ale dość głupot. Jak jest naprawdę?
Tak.
Notujcie w punktach, mamy to, spisaliśmy to dla was, my radiowcy bez cenzury.
Pod, podsumowaliśmy. Punkt pierwszy.
No.
Władzę na ziemi sprawuje kilkanaście najbogatszych rodzin.
Mhm.
Wraz z iluminatami bawarskimi oczywiście.
Mhm.
To są tak zwani masoni.
Tak, i ci, ci, ci najbogatsi masoni, często i, i jedni są drugimi, i drudzy tymi pierwszymi i na odwrót.
Dokładnie.
I to oni mają kontakt z kosmitami mieszkającymi w podziemnych, tajnych miastach na Antarktydzie, gdzie garażują spodki.
Dokładnie właśnie tak jest.
Ci, ci najbogatsi, co rządzą ziemią, to są właśnie te jaszczury z kosmosu, reptilianie, którzy przyjęli postać ludzką I ze wszystkim kierują tymi, wiecie, wojnami, kryzysami, takimi tam sprawami.
Aha. Nie? Mhm. Tak. Sprawa.
Może nawet grzybami.
Mhm.
No.
I oni chcą z reszty z nas zrobić niewolników, może walczą z grzybami o nasze dusze.
Mhm. Tak, nie wiem.
Podsuwając nam ludzkości pornografię, narkotyki, niezdrową żywność, demokrację, czy yy, pływanie synchroniczne.
To jest straszne.
To też jest, wiesz, to...
No. A jednocześnie, i nie unikajmy tego i powiedzmy o tym, jednocześnie w jaskiniach Tybetu przebywają w stanie nirwany starożytni Atlantydzi.
No. W stanie nirwany.
Tak, oni mają takie długie ręce i takie zamknięte oczy. Ja widziałem na rysunkach w takiej jednej książce.
I lepiej być cicho, żeby ich nie budzić, bo jak oni się zbudzą, to będzie taka rozpierducha, że...
Tak. No.
Bo w ogóle nie, ta, nie, nie można wejść do takiej jaskini.
Tak. A... Nie.
Nie, nie.
Nie da się, bo, to, bo jest takie jakieś promieniowanie, że głowa zaczyna cię boleć, jak się zbliżysz.
Tak, tak ci...
Mm.
Tak, tak.
Tak ci się robi.
Sy- sytuacja na Ziemi będzie zależeć od reakcji Atlantydów, jak się obudzą.
Mhm.
Mhm.
Yy, ale jest, są takie domniemania, że skumają się z jaszczurami albo się nie obudzą.
No.
Albo, bo, bo też być może to jest, że grzyby za pomocą tych substancji, być może właśnie chemtrailsów, usypiają tych śpiących Atlantydów.
Atlantydów w Tybecie.
Tych, mówi, zostań w stanie nirwany grzyb. I Atlantyda zostaje. Atlanta taki.
Jak więc widzicie, sytuacja jest w zasadzie praktycznie bez wyjścia.
Jest, my przepierdoleniutkie mamy jako ludzkość.
No.
No.
Nie, też.
No i z tą teorią was zostawiamy. Bujajcie się. W sensie bądźcie sobą.
Tak. Ale wcześniej subskrybujcie kanał.
I panowie, i panowie e, dbajcie o penisy, bo prawda, grzyby potrzebują ogórków kiszonych.
Mówimy wam my grzyby.
Żeby było co marynować, no nie tam, że jakiś taki, wiesz, o fistaszek.
Tak.
Nie, to musi być tak.
Nie. To góras.
Dobry ogór.
Konkret, że tutaj, że grzyb tam y, posilając się pokiwa z uznaniem głową. Och, to, to jest, to jest dobrze mieć w ustach coś konkretnego.
No, to był gościu.
Tak.
Tak, powiedzą tak popijając Finlandię. <laughs> Ściskamy was mocno, my radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron, dziękujemy bardzo za wasz komentarz pod ostatnim naszym podcastem. Nikt nie prosił, wszyscy czekali.
Mamy nadzieję, że po wysłuchaniu naszego tutaj podcastu będziecie mieli dobre mahumory.
<laughs> Bo takich kozaków jak my to nie.
<laughs> Tak.
No, tej karuzeli jaszczurów już nie zatrzymacie.
Tak.
W ogóle ja szczur. Zwróciliście uwagę.
Tak, ja szczur, ty szczur, on szczur, to się tak
Tak.
No.
Tak.
odmienia. Mm.
Wy szczury, my szczury.
Mhm.
Dobra.
Oni szury. Dobra, kończymy to.
Ej, ale dlaczego my dzisiaj nie wystąpiliśmy w aluminiowych czapeczkach? Z folii?
Dlatego, że nie, że, bo to, to grzyby tak ci robią, że zapominasz o pewnych rzeczach.
Aha.
Mhm.
O.
Spro- sprawdźcie zresztą sami, spróbujcie sobie. Chcesz iść po folię metalową, zapomnij, że masz to kupić.
Kupić, tak. A, a masz na głowie teraz folię aluminiową? Nie masz.
No widzisz, no.
Zapomniałeś se włożyć.
Aha, aha. Twój wewnętrzny grzyb ci tak powiedział.
Pójdź sobie jeszcze raz ten podcast, żeby to wszystko tam ci się wżarło w głowę.